Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie znowu gramy w Robloxa. Jest z nami Autistic, dzień dobry.
Dobry ranek.
No. I teraz sobie gramy w modyfikację pod nazwą.
Phantom Forces.
No, jakiś jest tam P T trzy chyba. No i to jest, co to jest? To jest taka podróba Battlefielda, Koda, nie? O. No, coś w tym stylu.
Part trzy. No.
Czyli dobrze mówię, że podróba, nie?
Tak. Battlefield do Call of Duty.
Wow. Ale tego granata długo odbezpieczać i latają jak jacyś oszołomy. No nic. Spróbuję rzucać granatami, jak leci. Zawsze... O! Nie pocelowało mnie. Są tu jakieś bronie pay to win?
Mm, no.
Aha.
W sensie tutaj bronie się odblokowuje za poziom, ale można je kupić pieniędzmi. Dlatego ludzie czasem kupują pieniądze. Chociaż to bez sensu strasznie.
<laughs>
Nie wiem, czy mnie wcześniej było słychać, jak tam ci potwierdzałem, że to podróba tego.
Aha.
Bo mi internet postanowił, że pójdzie spać.
Spoko, spoko. No, coś tam chyba było słychać, ale w sumie też pewny nie jestem, bo pojawiasz się i znikasz.
Jak mój tata.
Co? <laughs>
Jak mój tata.
Ta.
Zniknął, pojawił się i znowu zniknął.
Aha. Okej.
Nie czuję się z tym źle.
Okej, okej. Kurde, nie idzie mi trochę. W sensie z dupy się pojawiają, przychodzą tak tupiąc szybko i...
Bo ten... Wślizgują się.
No, no tak jest.
Tutaj można ciągle się wślizgiwać. Wślizg, trochę czekasz, ślizg, trochę czekasz.
I to sprawia, że tak szybko chodzę jak jacyś na koksie.
Tak. Pod Shift W spacja X robi się taki dalszy skok.
A nie będę cudaczył, bo nie umiem.
Ale muszę przynajmniej jednego gościa zaciukać, jak mi się uda.
O.
O, zabili nas. Dupa. Kamieni kupa, ale może mapa lepsza się trafi, czy coś tam.
O. No ta mapa jest bardzo słaba.
O. I ty widziałem byłeś.
No.
Nice.
Patrzałem się na ciebie, Zdzichu.
No. A, a czekaj, teraz głosowanko, jaką wziąć?
E, już patrzę, bo skrzynkę otwieram. Suburuburbia, bo Metro Revamp to jest piekło.
Aha, dla tryhardów.
No tam można spamkampić.
Okej. A powiedz, kiedy start, bo ja tutaj nie wiem, zawsze jakoś dziwnie.
Mapa się pojawia. Jak jest ten szary kwadracik, się pojawi mapa, to już można się respić. Już można, jakby co.
O, dobra, no. Widzę, widzę. Wszyscy się rozbiegli. Aha, można było granatami pospamić, widzę.
No.
Ale to celność ma, widzę. Ja pierdzielę. Ale na lagach lecą. Niektórzy to...
No to prawda.
Kurde, granata rzuciłem. O, jest, dobra, kogoś zabiłem. Trzeba tego chy. No nie?
No.
Ale wskok.
O.
Dobra, nikogo nie ma. Wkraczam do akcji.
Wchodzi w nich Zdzichu. Jak shotguna grasz.
Co?
Jak shotguna grasz Zdzichu, to siedź sobie w takich miejscach, co ten... Przeciwniki wychodzą.
Spoko, spoko. Ej, tu się doskanować?
Tak. W niektórych broni, w niektórych częściach mapy.
Spoko. O, to ty, widziałem, wlazłeś.
No.
Mm, spoko, spoko. Szkoda, że tu się granatów uzupełniać nie da, bo bym sobie nimi spamował.
No. Twórcy też tej gry pracują nad takim Battlefieldem pięć tutaj.
Kuja. <laughs> Ale celność. Wspaniała.
Aha, chcą mnie za aimbota wyrzucić.
Co?
Wyrzucili mnie za aimbota.
Aha.
<laughs> To ja już dołączyć nie mogę, niestety.
Aha. I co, mam sam sobie tak grać?
Można, możesz Zdzichu.
No nie...
Albo szybki, szybkie cięcie i zmiana serwera.
A jakbyś wolał?
To obojętne.
No, chyba się zmieni serwera za sekundę. Albo dwie. No, to zmieniamy. Myk. I się respimy na jakiejś mapie, nie wiadomo jakiej. A, i a to w sumie jak umrę, to pokażę. O, grałem chyba już. No, graliśmy już na tej.
No.
To pokażę później, jak tu ten wygląda, że też można klasę zmienić, czy coś tam. No, tym razem niebiescy jesteśmy.
Klasę zmieniać. Dodatki do broni dodawać.
No, takie fajne bajery. I chyba sobie trochę jeszcze ściszę.
Różne typy amunicji, że z snajperki może zrobić shotguna albo shotguna karabin automatyczny.
Nie, spoko.
Co to jest, co jest trochę potem O P, ale to...
Śmieszne. O, ale to już klasyczne.
Kto tam na to patrzy, jak niszczy się komuś rozgrywkę.
Tak. Przecież tak ma być. O, proszę bardzo. Z jakąś brzydką bronią. A, miałem pokazać, to jest weapon loadout i tu się wybiera scout, assault, czy tam recon. O, recona wezmę. Back to menu, go.
Pamiętaj, by shiftem stabilizować celownik.
No, no.
I na dalszy zasięg trochę podnieść celownik.
Okej, okej, okej. Przyjąłem, odebrałem odbiór.
Jej. Moja siostra wraca dopiero w środę.
O, zabity. No. A po co mi ta informacja?
Nie wiem. Że nie będziesz słuchać muzyki w tle.
<laughs> Spokój. O, no to fajnie, fajnie.
Albo jak się kłóci z chłopakiem.
O, jest, jest. No to rzeczywiście ma jakieś to swe plusy. A, rzuciłem tego granata. O kuźwa, ale go zabiłem. Teraz muszę odczekać i życie se uzupełnić.
Gdybyś Zdzichu chciał przetestować jakąś broń, to ja mogę się zrespić na tobie i się zabić. Żeby ci ją dać.
A, nie, nie. Nie, nie ma co. To i tak bym przecież wszystkiego nie miał jak pokazać.
No ja, ale takie automatyczną różnicę mogę dać.
O, w sumie to no, to później możesz tak chyba uczynić.
Tak umrę.
Okej, okej. Te granaty. O, zabiłem kogoś. <laughs> W granat wlazł. Co za typo. O, kogoś głosuje, żeby wywalić.
No. Chyba z naszej drużyny jest to.
Czekaj. Ale pistolet mi się gówniano respił.
No.
No, wychudź kto. Pewnie wyjdzie przed samym nosem. Dobra, nie idzie mi strzelanie z pistolecika. Tu trzeba kampić.
Idę ci Zdzichu pokazać moją pałę.
Spoko, spoko. O no. Eee, V.
Spoko. Dzięki. Mam nadzieję, że kogoś będę mógł trafić.
Na strzał w ciało powinna zabić.
O, no tak myślałem, że tak będzie, także no. Nic nie zobaczyłem, nic nie strzeliłem.
Musisz Zdzichu w mniej oczywistych miejscach siedzieć.
No niby też prawda. O, ale coś siadło. Jako tako. Spadłem z dachu. O! Zaciukane. Dobra, czekaj. E, zmienimy se postać na support? Nie. Czekaj, battle rifle, karabin, shotgun, L M G. Chociaż nie. Czekaj. D M R, karabin, shotgun, assault. Aha. Battle karabin. Hmm. Spoko. Czekaj, na czym tutaj używam Colt? O, ten, ten wezmę. To jest dużo amunicjowe. Będę strzelał jak nienormalny. Myk. O, już coś wali. H P mało. Super. O, rozdziurkowałem nawet. Super. Te, te, co się zbiera, te nieśmiertelniki.
Więcej punktów.
No wiem, ale one znikają jakoś, czy...
Dopóki ich ktoś nie zmierzy, to nie znikają.
Aha. I se właśnie wlazł taki, co na lagach szybko chodził i... No.
Hmm?
I se zabrał. A jak twój zabierze nieśmiertelnik mojego, czy się nie da, czy jak to tam?
Możesz swojego teammate'a zabrać.
I co?
I
Wtedy punkty mu się anulują?
Nie, no punktów się nie traci za śmierć.
No ale w sensie anulują mu się tę pełną, pełna liczba punktów. Przeciwnikowi jak mu się zbierze swojego.
Jak zabijesz, to dostajesz pięćdziesiąt punktów, jak podniesiesz, to jest sto. Jak twój teammate podniesie tego, co zabiłeś, to siedemdziesiąt pięć dostajesz. <clears throat> I jeśli twój teammate zbierze twoją, to przeciwnik nic nie dostaje.
Spoko. Ja pierdzielę. Taka broń rozrzut ma, <clears throat> że nic mu nie zrobiłem prawie. No ale nic, taką wybrałem. To co się dziwić. Czyż o to mi chodziło? O, jeszcze tu z boku był. O, i też na lagach se umarł.
Irytujące bronie używają nasi przeciwnicy.
Czego?
No, takie, co szybko zabijają.
No. O, już nie żyje? Spoko. Oho, wyskoczył jak gówno.
No, on używa bardzo zabawnej broni.
Spoczko, spoczko. To trzeba po, po nich podnosić te bronie.
No. To ja też wezmę coś śmieciowego.
Co?
To ja też wezmę coś śmieciowego.
Dobrze, dobrze. Chyba na tym polega wygrana tutaj.
No, kto jest większym śmieciem?
Chociaż nie wezmę. A, niech będzie ten shotgun. Może mi się co poszczęści. Deploy. Opla. No tak, w ziemię strzelił. Poszło. O, ten nie poszedł. Dobra.
Czemu oni chodzą w parach?
No, widać jacyś ten. Ustawieni już. Wiedzą jak grać i oszukują w ten sposób. O, nasi się zrespili. Ale naszych O, coś do mnie strzelało chyba. Ile mam granatu? Zero. O, coś tu wali. No, ze snajperki. Śmieś. Śmieś. Czekaj, gdzie tu jest punkt? Nawet nie wiem.
Mosin Nagant Zdzichu, czyli to, z czego cię zabili, jest taką snajperką najbardziej dla spoceńców.
Do kogo?
Dla spoconych dwunastolatków.
<laughs> Czego tak mówisz?
Bo jest taka prosta dosyć.
Aha.
Zabija na strzała.
No, zauważyłem.
Się właśnie staram nie używać takich broni.
Tylko używać skilla.
Mhm. Ja mam wystarczająco wysoki poziom. Już się nagrałem.
Spoko, spoko. Ja pierdzielę. <laughs> Ale frajery. O, dupa. Kunic. No i kunic w sumie chyba u odcinka, można powiedzieć. <laughs> You're gonna cry. No, także tego. Z tego to miejsca ludzie się będziemy z wami żegnać, więc subscription, application, górę, dobre commentations. Proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z te gry, gry, tam czy się z wami żegnamy.
Dobra, no.
No i narga.